Mój kolejny odcinek na tym kanale. Jestem z widzem. Zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję. No i mój fan, bo jeszcze go nie znam, wybrał sobie już postać, to możemy zaczynać. No jak widzicie, mój kolega na razie nie nagrywa ze mną, bo w te święta w ogóle tak mało nagrywamy. No. No jakoś tak to wyszło. A samemu jest trochę trudno nagrywać. No i rozwalony. Ogólnie możecie pisać w komentarzu, czy odebraliście już tę emotkę, w ogóle wszystko. No i zasubskrybujcie jeszcze, jeżeli nie zasubskrybowałeś mojego kanału, to to zrób od razu. Cię proszę. Zabili mnie, ale raczej sam sobie poradzi. No i wbijaj do klanu Kakao, bo kolejny nasz klub się rozpadł. Dałem koledze dowódcę, no i oskanował mnie. Wygraliśmy. No i zasubskrybuj nasz kanał i daj subskrypcję. Znaczy zasubskrybuj, to to samo. Daj lajka. Dziękuję. Do widzenia.